Witam Was. Padło pytanie, jak zwiększyć czułość mikrofonu. W Windows 7 sprawa wygląda następująco. Klikamy sobie Start, przechodzimy do panelu sterowania. Następnie wybieramy sprzęt i dźwięk. Tutaj odnajdujemy pozycję dźwięk, wchodzimy w nią. Następnie przechodzimy do zakładki nagranie i tu będziemy widzieli gdzieś nasz mikrofon. Klikamy sobie na niego dwukrotnie, po czym przechodzimy do zakładki poziomy. I tu mamy zwiększenie wydajności mikrofonu. Zwiększyć można, natomiast musicie się zawsze liczyć z tym, że będzie Was słychać lepiej, ale również wzrośnie poziom szumów. Może ja nie będę mówił w ten sposób, tylko Wam pokażę. Wygląda to w następujący sposób. Jak słyszycie, ja cały czas mówię, jest teraz coraz głośniej, natomiast szum w tle zdecydowanie wzrasta. No, decyzja należy do Was, co jest dla Was istotniejsze. Ja wolę, żeby tych szumów nie było, natomiast staram się mieć mikrofon stosunkowo blisko, tak żeby było mnie słychać i w miarę możliwości staram się mówić wyraźnie. Ok, to tyle. Jeżeli potrzebowalibyście jakichkolwiek informacji na ten temat, bądź mielibyście jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli będę w stanie pomóc, to pomogę. Pozdrawiam.